Chwała Bogu. Dziś dla Was mam wspaniałe słowo z listu do Rzymian, 8 rozdział, 1 werset. Przeto nie ma żadnego potępienia dla tych, którzy są w Chrystusie Jezusie. Podzieliłbym ludzi na trzy grupy. Na ludzi, którzy są w Jezusie Chrystusie i znają to słowo i są w stanie się oprzeć każdej przeciwności, każdemu oskarżeniu, każdemu złemu słowu, każdemu podważeniu autorytetu Boga w ich życiu. I ci ludzie są bardzo szczęśliwi. Ci ludzie idą naprzód, ci ludzie nie ustają, ci ludzie się nie poddają i przyjmują pełne błogosławieństwo w ich życiu. Drugi rodzaj ludzi to tacy, którzy uwierzyli, ale jeszcze nie poznali mocy tego wersetu. Chciałem Ci dzisiaj powiedzieć, jeżeli wierzysz w Jezusa Chrystusa, jeżeli żyjesz w Jego płaszczu sprawiedliwości, jeżeli On ochrania Twoje życie, przyjmij to słowo, bo jeżeli żyjesz z Jezusem, to On jest Twoim Zbawicielem, On jest Twoim obrońcą, On jest tym, który Cię prowadzi, który Cię chroni, który Cię przygarnia i który chowa Cię pod swoje skrzydła i nie ma dla Ciebie żadnego potępienia. Trzeci rodzaj ludzi to są tacy ludzie, którzy jeszcze nie poznali Chrystusa, którzy walczą o własnych siłach, którzy zmagają się i próbują swoje życie prowadzić tak, jak im się wydaje, według swoich najlepszych chęci, najlepszych myśli. Dla Ciebie, mam dla Ciebie taką radę. Przyjdź do Chrystusa, wyznaj Go swojego Pana i Zbawiciela, przyjmij dziedzictwo, które On oferuje, a Twoje życie będzie zupełnie inne. To nie znaczy, że nie będzie ludzi, którzy będą Cię oskarżali albo próbowali Ci coś złego zrobić, ale będziesz miał wspaniałego obrońcę, który Cię wyprowadzi z najtrudniejszej opresji, który Cię wyprowadzi z najtrudniejszej sytuacji i Jemu będziesz zawdzięczał wszelką chwałę, bo Jego jest wszelka chwała i moc. Amen. Błogosławię Cię dzisiaj. Miej dobry dzień.